Sienią na kuchennej klatce na podwórze przejdziesz w lot, a w tej sieni jak w pałacu żyje sobie czarny kot. Śmieje się pod wąsem, pewnie nic nie widać, ciemno tam. Inne koty nucą rzewnie, a ten czarny milczy nam. Dawno już nie łowi myszy, stroszy wąs i śmieje się. Każde słowo nasze słyszy i kiełbasę naszą je. Ani żąda, ani prosi, tylko w ślepiach żółty blask. Każdy sam mu żarcie znosi, jeszcze mu się kłania w pas. Nie zamiałczy ani razu, tylko pije, tylko je i o schody ostrzy pazur, aż człowieka bierze dreszcz. Wszyscy w domu przygnębieni, pewnie to przez niego tak, warto by żarówkę w sieni, ale forsy ciągle brak.